W relacje z drugą osobą wchodzimy najczęściej z nadzieją na harmonię i wsparcie. Jednak czasami wszechświat zaczyna wysyłać sygnały, że coś nie pasuje. Czy zdarzyło się tobie kiedyś poczuć dziwny ucisk w żołądku, napięcie w ramionach albo wrażenie, że twoje ciało staje się ociężałe w obecności konkretnej osoby? To nie przypadek. Buddyjska mądrość zen podkreśla, że nasze ciało jest jak czuły instrument, który reaguje na dysonanse w otoczeniu, zanim jeszcze nasz umysł jest w stanie je zauważyć. Mistrzowie zen uczą, że harmonia z otaczającym światem zaczyna się od wewnętrznej równowagi. Kiedy nasze ciało wysyła nam sygnały w postaci dyskomfortu lub napięcia, jest to niczym szept wszechświata, który chce ochronić nas przed czymś, co może nie być zgodne z naszą ścieżką. Zamiast ignorować te odczucia, warto się im przyjrzeć i potraktować je jako wskazówki do introspekcji. Wyobraź sobie, że spacerujesz po pięknym ogrodzie. Wszystko wokół jest idealne, do czasu, kiedy nagle potykasz się o twardy kamień, który ewidentnie nie pasuje do tego delikatnego krajobrazu. Oboje wiemy, że nie sposób tego zignorować. Podobnie jest z naszym życiem. Kiedy coś wywołuje wewnętrzny zgrzyt, warto zatrzymać się i spojrzeć głębiej. Prawo przyciągania i filozofia zen mają w tym temacie wiele wspólnych punktów. Uczą nas, że nasza wewnętrzna energia i świadomość wpływają na otaczającą nas rzeczywistość. Jeśli coś w nas odrzuca obecność danej osoby, może to być sygnał, że nasze energie ze sobą nie współgrają. Zen zachęca do uważności, do bycia w chwili obecnej i odczuwania swojego ciała, które zawsze jest pierwszym przekaźnikiem prawdy. Nasz oddech, napięcia mięśni, a nawet niewytłumaczalne zmęczenie są jak strumień informacji, który prowadzi nas ku większej autentyczności. Pomyśl o sytuacjach, w których po spotkaniu z kimś masz poczucie pustki lub wewnętrznego chaosu. Czy twoim zdaniem te uczucia są jedynie kwestią przypadku? Zen uczy, że nic w naturze nie dzieje się bez powodu. To, co odczuwasz, jest jak odbicie w tafli wody, wyraźny obraz twojej wewnętrznej harmonii lub jej braku. Odczucia te nie są przeszkodą, lecz wskazówką, że być może należy zmienić kierunek. Mistrzowie zen często powtarzają, że w ciszy można usłyszeć wszystko, co istotne. Jeśli wsłuchasz się w swoje ciało, dokładnie usłyszysz to, co wszechświat chce tobie przekazać. Czasami oznacza to konieczność zakończenia relacji, która przynosi więcej cierpienia niż radości. Innym razem może to być sygnał, by zwolnić, zatrzymać się i spojrzeć głębiej w swoje wnętrze, zanim pochopnie podejmiesz decyzję. I właśnie w tym celu powstał ten film. Przeprowadzę cię w nim przez osiem subtelnych, ale istotnych sygnałów, które wskazują, że dana osoba może nie być zgodna z twoją życiową ścieżką. Odkryjesz, w jaki sposób interpretować te znaki, korzystając z nauk zen oraz z koncepcji prawa przyciągania, oraz zrozumiesz, jak tworzyć przestrzeń do budowania autentycznych relacji.
Wspólnie zgłębimy to, jak zaufanie do własnej intuicji i uważność na sygnały ciała mogą ochronić Cię przed niepotrzebnym cierpieniem i otworzyć Cię na prawdziwe, harmonijne połączenia z innymi ludźmi. Pamiętaj, że wszechświat działa w subtelny sposób, ale zawsze w Twoim najlepszym interesie. Uważność i akceptacja własnych uczuć to pierwszy krok ku zrozumieniu, co naprawdę służy Twojemu duchowemu rozwojowi. Zarezerwuj więc sobie teraz kilkanaście minut. Jeśli masz ochotę, zaparz swoją ulubioną herbatę lub kawę i pozwól, by Twoje ciało stało się kompasem, który poprowadzi Cię w stronę życia zgodnego z Twoją prawdziwą naturą. Zanim jednak zaczniemy, jeśli doceniasz treści na tym kanale, mam propozycję. Udostępnij teraz ten film wszystkim tym, którzy Twoim zdaniem również powinni go wysłuchać, oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w ikonkę dzwoneczka. W zamian tego będziemy w stanie tworzyć treści lepszej jakości i na bieżąco informować Cię o wszelkich nowościach, dzięki czemu uzyskasz do nich dostęp jako pierwszy. W końcu grunt to wzajemnie się wspierać. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Sygnał pierwszy. Węzeł w żołądku. Czy kiedykolwiek zdarzyło się Tobie poczuć nieprzyjemne napięcie w żołądku w obecności konkretnej osoby? To wrażenie, choć subtelne, może być niczym ostrzegawczy sygnał, że coś jest w tej relacji nie tak. W filozofii zen żołądek często nazywa się centrum energii. To tu spotykają się nasze emocje i wewnętrzne przeczucia. Nie bez powodu mówi się, że żołądek jest naszym drugim mózgiem, a jego reakcje mogą wyprzedzać to, co rozumiemy na poziomie umysłowym. Zwróć uwagę na to uczucie węzła lub ciężaru, szczególnie jeśli powraca ono za każdym razem, gdy jesteś z tą osobą. To nie tylko fizyczna reakcja, ale także duchowy sygnał od wszechświata, który mówi o tym, że twoja energia i energia tej osoby mogą się nawzajem zakłócać. Buddyjska mądrość mówi, że wszystko w naszym ciele jest połączone. Jeśli harmonia zostaje zaburzona, ciało reaguje jako pierwsze. Zamiast ignorować te symptomy, zatrzymaj się na chwilę i zadaj sobie pytanie. Co tak naprawdę czuję, będąc w tej relacji? Czy to uczucie mnie uspokaja, czy może budzi we mnie niepokój? Zgodnie z prawem przyciągania, energia, którą odczuwasz, jest odzwierciedleniem energii, jaką przyciągasz. Temu też, jeśli twoje ciało cię przed czymś ostrzega, warto potraktować to poważnie. Węzeł w żołądku to twoje wewnętrzne czerwone światło, mówiące: zwróć uwagę, zanim pójdziesz dalej. W zen praktyka obecności uczy nas, by wsłuchiwać się w sygnały ciała i traktować je jako cenne lekcje. Spróbuj medytacji, skupiając się na oddechu i odczuciach w żołądku. Być może w ten sposób odkryjesz, że twoje ciało próbuje chronić cię przed cierpieniem, zanim jeszcze do twojego umysłu w pełni dotrze to, co się dzieje.
Sygnał drugi. Stałe napięcie. Wyobraź sobie, że twoje ciało jest muzycznym instrumentem. Kiedy żyjesz w harmonii, każda jego część gra swoją rolę w spokojnej melodii. Ale gdy znajdujesz się w toksycznym środowisku, struny tego instrumentu stają się napięte, a muzyka zamienia się w zgrzyt. Tak właśnie działa stałe fizyczne napięcie. Jest to reakcja ciała na emocjonalny dyskomfort, którego z początku możesz nawet nie być świadomy. Napięte ramiona, zaciśnięta szczęka, bolący kark – to wszystko są sygnały, że twoje ciało tkwi w stanie ciągłej gotowości do obrony. Buddyjska filozofia zwraca uwagę na to, że ciało przechowuje nasze emocje i lęki. Jeśli czujesz, że napięcie towarzyszy tobie głównie w obecności tej jednej konkretnej osoby, twoje ciało mówi tym samym, że ta relacja jest zbyt obciążająca, a w długim terminie może stać się nawet emocjonalnie destrukcyjna. Zadaj sobie pytanie, co sprawia, że moje ciało tak reaguje? Czemu przy tej osobie czuję, że muszę ciągle się bronić? Czy boję się jej oceny, krytyki, a może tego, że nie spełnię jej oczekiwań? Filozofia zen wskazuje, że takie emocje są jak kamienie wrzucone do strumienia. Powodują fale, które zakłócają nasz wewnętrzny spokój. Aby uwolnić się od tego napięcia i lepiej zrozumieć te emocje, spróbuj świadomej praktyki oddechowej. Usiądź w spokojnym miejscu, zamknij oczy i skup się na głębokich, powolnych wdechach i wydechach. Wyobraź sobie, że z każdym wydechem twoje ciało pozbywa się napięcia, a ty odzyskujesz kontrolę nad swoim spokojem. To prosty, ale skuteczny sposób, aby powrócić do harmonii i spojrzeć na sytuację z innej perspektywy. I najważniejsze, nigdy, ale to nigdy nie podejmuj w takim stanie żadnych poważniejszych decyzji, ani nie wchodź w dyskusję. To nigdy nie wróży nic dobrego. Lepszym rozwiązaniem będzie odejść i dać sobie czas na wyciszenie oraz przemyślenie sytuacji. Buddyjska mądrość przypomina nam, że nasze ciało to kompas, który prowadzi nas do życia w zgodzie z naszą prawdziwą naturą. Jeśli twoje fizyczne napięcie utrzymuje się w obecności tej konkretnej osoby, być może czas się zastanowić, czy ta relacja naprawdę tobie służy. Wszechświat nieustannie wysyła nam lekcje, a każda z nich jest okazją do wzrostu i głębszego zrozumienia siebie. Sygnał trzeci. Uczucie wyczerpania. W filozofii zen harmonia jest podstawą wszystkiego. Kiedy przebywasz z osobami, które rezonują z twoją energią, odczuwasz spokój i równowagę. Jednak gdy ktoś zaburza ten naturalny rytm, twoje ciało zaczyna wysyłać subtelne sygnały ostrzegawcze. Uczucie wyczerpania po spotkaniu z pewną konkretną osobą to jedno z najczęstszych ostrzeżeń, że coś w tej relacji nie działa zgodnie z twoją wewnętrzną harmonią. Buddyjska mądrość mówi o tym, że nasza energia jest jak krążąca woda. Powinna być płynna, nieprzerwana i wzbogacająca.
Kiedy po spotkaniu z tą konkretną osobą regularnie czujesz się wyczerpany i rozdrażniony, może to oznaczać, że ta osoba działa jak tama, blokując twój naturalny przepływ życiowych sił. Poświęcanie zbyt wiele czasu komuś, kto wprowadza chaos, jest jak podlewanie rośliny, która nie przyjmuje wody. Takie działanie nie przynosi żadnych korzyści, a jedynie marnuje zasoby. Twoje ciało jest mądrzejsze, niż może się tobie wydawać. Może ono przechwytywać emocjonalne napięcia drugiej osoby, zanim jeszcze twój umysł je zauważy. Jeśli po każdej interakcji odczuwasz zmęczenie, drażliwość lub nawet niechęć do dalszych działań, warto zatrzymać się i spojrzeć głębiej. Co sprawia, że tak się dzieje? Czy jest to wynik nadmiernej potrzeby uwagi, manipulacji, czy może braku równowagi w dawaniu i otrzymywaniu? Wszechświat komunikuje się z tobą poprzez takie subtelne doświadczenia, pomagając tobie rozpoznać, co jest zgodne z twoją ścieżką, a co powinieneś porzucić. Pamiętaj, że zdrowe relacje zawsze będą dodawały tobie sił, a nie je odbierały. Wszechświat chce, abyś otaczał się ludźmi, którzy wspierają twoją duchową podróż i pomagają wzrastać, a nie takimi, którzy cię od niej odciągają. Jeśli wyczerpanie stanie się stałym elementem w kontaktach z tą konkretną osobą, może to być znak, że nadszedł czas, by pójść inną drogą. Sygnał czwarty. Przyspieszone bicie serca. Serce to centrum naszego życia nie tylko fizycznego, ale i emocjonalnego. W filozofii buddyjskiej mówi się, że serce jest lustrem naszych uczuć, a jego rytm potrafi odsłonić prawdę, której umysł czasem nie chce zauważyć. Przyspieszone bicie serca w obecności kogoś, kto niekoniecznie do ciebie nie pasuje, to jedno z subtelnych ostrzeżeń wszechświata. Wiele osób myli takie reakcje z pozytywnymi emocjami, sądząc, że intensywne uczucia są oznaką głębokiej więzi. Jednak buddyjska mądrość uczy, że harmonia nie objawia się w chaosie, lecz w spokoju. Jeśli zauważasz, że twoje serce zaczyna bić szybciej w sposób, który wywołuje niepokój, spróbuj wsłuchać się w siebie głębiej. Przyspieszone tętno może być odpowiedzią na stres, strach przed oceną lub presję, jaką odczuwasz w obecności tej osoby. To naturalna reakcja obronna organizmu, sygnał ostrzegawczy, który warto traktować poważnie. Buddyjska praktyka medytacji może pomóc tobie lepiej zrozumieć te odczucia. Spróbuj ćwiczenia uważności, które skupia się na oddechu i biciu serca. Znajdź spokojne miejsce, usiądź wygodnie i zamknij oczy. Skieruj uwagę na rytm swojego serca. Czy bije ono spokojnie, czy chaotycznie? Z każdym wdechem wyobraź sobie, że wypełniasz swoje ciało światłem i harmonią. Przy każdym wydechu uwalniaj napięcie i niepokój, które mogły się w tobie zgromadzić. Taka praktyka pozwala nie tylko uspokoić serce, ale także spojrzeć z dystansem na relację, która wywołuje te emocje. Zadaj sobie pytanie, co może sprawiać, że moje serce reaguje w ten sposób?
Czy jest to efekt strachu przed odrzuceniem, presji, by spełniać czyjeś oczekiwania, czy może sygnał, że ta osoba nie rezonuje z moją energią? Wszechświat nigdy nie pozostawia cię bez wskazówek. Twoją rolą zaś jest, by je dostrzec i odpowiednio zinterpretować. Pamiętaj, że relacja zgodna z twoją duchową ścieżką powinna przynosić spokój, a nie chaos. Jeśli twoje serce bije szybciej, ale czujesz przy tym napięcie, może to być znak, że nadszedł czas na zmianę. W harmonii serca i umysłu leży klucz do zrozumienia, co naprawdę tobie służy, a co powinieneś pozostawić za sobą. Jeżeli ten film do tej pory z tobą rezonuje i uważasz te treści za wartościowe, zostaw kciuk w górę i napisz w komentarzu: każdego dnia staję się mądrzejszym człowiekiem. Dzięki temu dasz mi znać, że ze mną jesteś. Przypominam, że możesz dodatkowo wspierać nasz kanał na Patronite, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu oraz w przypiętym komentarzu na dole. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Sygnał piąty. Zmiany w oddechu. Czy zauważyłeś, w jaki sposób twój oddech zmienia się w różnych sytuacjach? To jeden z najczulszych wskaźników naszego samopoczucia, którego często nie dostrzegamy. Kiedy jesteś w obecności osoby, z którą czujesz się swobodnie, twój oddech staje się lekki, równomierny i niemal niewyczuwalny. Jednak kiedy przebywasz z kimś, kto sprawia, że odczuwasz napięcie, oddech może stać się płytki, szybki lub nieregularny. Zastanawiające, prawda? Takie zmiany to reakcja twojego ciała na nieuświadomiony stres. Twój organizm dosłownie mówi tobie, coś tutaj nie gra. Czemu warto zwrócić na to uwagę? Ponieważ to właśnie te subtelne sygnały mogą naprowadzić cię na prawdę o tej relacji. Gdy w czyjejś obecności odczuwasz dyskomfort, który pomimo upływu czasu nie chce zniknąć, może to być znak, że energia tej osoby nie współgra z twoją. Czujesz być może dziwny ucisk w klatce piersiowej, albo trudniej jest tobie złapać wtedy powietrze? Te drobiazgi wiele mówią o twojej intuicji. Warto też zauważyć, że nasz oddech jest zsynchronizowany z emocjami, które odczuwamy. Gdy jest spokojny, zwiastuje harmonię. Gdy staje się niestabilny, pokazuje niezgodność w energii między tobą a kimś innym. Wiedząc to, możesz zadać sobie teraz pytanie. Kiedy ostatni raz mój oddech w czyjejś obecności się zmienił? Pamiętaj, że ciało często wie więcej niż umysł. Nie bagatelizuj tych znaków. Uczyń ze swojego oddechu klucz do lepszego zrozumienia tego, kto wnosi do twojego życia harmonię, a kto wywołuje napięcie. Sygnał szósty. Umysł staje się zamglony. Czy zdarzyło się tobie kiedyś być w relacji, która wydawała się niesamowicie skomplikowana? Twoje myśli krążą jak w labiryncie. Powracają do tych samych pytań, a odpowiedzi wciąż nie ma. To jedno z najpewniejszych wskazań, że energia tej relacji zaburza twoją wewnętrzną harmonię.
Kiedy osoba, z którą się spotykasz, tworzy w twoich myślach chaos, powinno cię to zastanowić. Może nagle odczuwasz trudności z koncentracją. Może pojawia się ogólny zamęt i poczucie wytrącenia z równowagi. Taka mentalna mgła to alarm wysyłany przez twój organizm i emocje. Nierzadko sygnalizuje to brak zgodności w tej relacji. Co ciekawe, badania psychologiczne dowodzą, że gdy nasze myśli nieustannie kręcą się wokół jednej osoby, mózg przechodzi w stan przeciążenia. Tracimy wtedy zdolność do obiektywnej oceny sytuacji. Temu też w takich chwilach zawsze zadaj sobie pytanie, czy ta relacja wnosi do mojego życia klarowność i spokój, czy pozostawia mnie w stanie ciągłych wątpliwości? Harmonijne relacje przynoszą jasne odpowiedzi, podczas gdy te toksyczne osnuwają twój umysł mgłą niepewności. Twoje myśli powinny być jasne jak bezchmurne niebo. Gdy tego brakuje, czas poważnie przemyśleć zaistniałą sytuację. Przyjrzyj się swojemu umysłowi. On zawsze zna prawdę. Sygnał siódmy. Przyciąganie do nowych miejsc lub ludzi. Czy zdarzyło się tobie kiedyś, że nagle jakaś nieznajoma osoba wzbudziła w tobie odczucie głębokiej bliskości, jakbyście znali się od zawsze? To nie przypadek. W buddyzmie zen mówi się, że każde spotkanie i każda ścieżka pojawiają się w odpowiednim momencie, aby pomóc nam odkryć kolejną część samych siebie. Kiedy wszechświat kieruje cię ku nowym ludziom lub miejscom, jest to jak subtelne wskazanie, które mówi: jesteś gotów na coś więcej. Filozofia zen zachęca do otwierania się na te impulsy, ponieważ za ich pomocą życie pokazuje nam drogę ku większej harmonii i zgodzie ze sobą. Nowe miejsca i ludzie, do których nas ciągnie, są niczym lustra. Odbijają nasze głębokie pragnienia, cele i potrzeby, które mogły do tej pory być ignorowane. To przyciąganie może również być formą ucieczki od tego, co przestało służyć twojej wewnętrznej równowadze. Może się okazać, że wcześniejsze związki, praca czy codzienne obowiązki już nie odpowiadają temu, kim stajesz się w miarę swojego rozwoju. Wszechświat nie tylko pokazuje tobie drogę, ale również dostarcza okazji, aby spojrzeć na siebie z perspektywy nowych doświadczeń. Zwracaj uwagę na subtelne sygnały. Czy zauważasz, że twoje myśli wielokrotnie powracają do jakiegoś miejsca? Czy nowa znajomość budzi w tobie poczucie inspiracji i świeżości? Pamiętaj o słowach mistrza Zen Suzuki Roshi. W umyśle początkującego istnieje wiele możliwości. Jeśli otworzysz się na te nowe drogi, dostrzeżesz, że czasem wszechświat zna nas lepiej niż my sami. Nie bój się podążać za tym przyciąganiem, nawet jeśli wydaje się ono irracjonalne. Może być ono odpowiedzią na pragnienie odkrycia części siebie, które do tej pory pozostawały w cieniu. Kierunek, który wskazuje wszechświat, to nie droga ucieczki, ale ścieżka prowadząca do głębszego zrozumienia siebie i poczucia pełni życia.
Sygnał ósmy. Emocjonalny chaos. Czy czujesz czasem, że codzienność zamienia się w wir napięcia i konfliktów, które zdają się nie mieć końca? To nie jest przypadkowy stan. Buddyjska filozofia często przypomina nam, że niepokój i brak równowagi w relacjach są niczym sygnały ostrzegawcze na drodze, domagają się uwagi i przemyślenia. Kiedy chaos przenika twoje życie, oznacza to, że coś fundamentalnie nie współgra z twoim wnętrzem. Być może zauważasz, że emocjonalne wzloty i upadki stają się twoją nową rutyną. Gniew, frustracja czy smutek pojawiają się jak nieproszeni goście, zaburzając twoją harmonię. W takich chwilach warto zapytać siebie, czy ta relacja lub sytuacja naprawdę mnie wspiera? Buddyzm uczy, że emocje są cennymi wskazówkami. Nie powinniśmy ich ignorować ani tłumić, lecz obserwować i pozwolić im nas prowadzić ku lepszemu zrozumieniu siebie. Zen mówi o harmonii jako kluczu do życia. Jeśli znajdujesz się w chaosie, oznacza to, że wszechświat prosi cię o działanie. Chaos nie jest tylko problemem, to wezwanie do zmiany. Thich Nhat Hanh pisał, że zatrzymanie się i spojrzenie na swoje życie w chwili obecnej to największa forma odwagi. Może to właśnie teraz jest moment, by się zatrzymać. Zadaj sobie pytanie, czy ten emocjonalny chaos wynika z relacji, które trzymają mnie w miejscu, czy może z własnych obaw przed zmianą? Prawdziwe wyzwolenie zaczyna się od decyzji, od wyboru świadomej drogi ku spokoju i równowadze. To nie ucieczka, ale akt odwagi, aby pozwolić odejść temu, co nie jest zgodne z twoim wewnętrznym ja. Wszechświat zawsze oferuje rozwiązania, jeśli tylko potrafisz słuchać. Często odpowiedzi przychodzą w chwilach ciszy. Przypomnij sobie stare buddyjskie przysłowie. W ciszy wszystko staje się jasne. Odważ się zajrzeć w głąb siebie i zrozumieć, co naprawdę przynosi tobie radość i spokój. Chaos, choć trudny, może być początkiem najważniejszej podróży, tej w głąb twojego serca i duszy. Teraz, gdy odkryliśmy już osiem sygnałów, jakie wysyła do nas wszechświat, kluczowe jest, abyś nauczył się nie tylko je zauważać, ale także działać. Oto pięć rozbudowanych strategii, które nie tylko pomogą tobie zrozumieć, czego naprawdę potrzebujesz, ale pozwolą także wprowadzić w twoje życie harmonię i jasność. Te metody to nie teoria, lecz praktyczne narzędzia, które możesz wdrożyć od zaraz. Numer jeden. Codzienna praktyka uważnego skanowania ciała. Twoje ciało to prawdziwa mapa informacji, które pomagają zrozumieć, co w danej chwili tobie służy, a co cię niszczy. Zacznij od codziennego skanowania. Usiądź w ciszy, zamknij oczy i zwróć uwagę na swoje fizyczne odczucia. Czy czujesz napięcie w ramionach, ucisk w żołądku albo niepokój w klatce piersiowej?
Każdy z tych sygnałów jest komunikatem, że twoja obecna sytuacja lub relacja wpływa na ciebie negatywnie. W naukach zen wierzy się, że harmonia ciała i umysłu jest kluczem do wewnętrznego spokoju. Wsłuchanie się w swoje ciało może być nowym początkiem drogi ku większej autentyczności. Zapisuj swoje obserwacje w dzienniku, nie lekceważ żadnych drobnych sygnałów. Przykładowo, jeśli za każdym razem po rozmowie z kimś czujesz emocjonalne wyczerpanie, jest to sygnał do głębszej refleksji. W skrócie, twoje ciało nie kłamie. Wszechświat działa przez twoje odczucia fizyczne, zawsze kierując cię ku lepszemu. Numer dwa. Regularne chwile samotności i refleksji. W chaosie dnia codziennego łatwo stracić kontakt z samym sobą. Regularne przerwy od zgiełku, nawet na dziesięć czy piętnaście minut dziennie, mogą być uzdrawiające. Poszukaj cichego miejsca, zgaś wszelkie rozpraszacze i skoncentruj się na własnych myślach. Jak naucza buddyzm, cisza nie jest pustką, lecz przestrzenią, w której rodzi się zrozumienie. Jeśli w relacji doświadczasz emocjonalnego chaosu, chwila samotności może pomóc tobie spojrzeć na tę sytuację w nowym świetle. Zadaj sobie pytania, czy w tej relacji przeważa spokój czy chaos, lub czy ta osoba wnosi radość do mojego życia. Odpowiedzi mogą być trudne, ale tylko dzięki nim możesz podjąć świadomą decyzję. Wszechświat przemawia do ciebie, gdy wsłuchujesz się w ciszę. Jak ujął to Dalaj Lama, cisza jest czasem najpotężniejszą odpowiedzią. Numer trzy. Powrót do własnych pasji i wewnętrznych pragnień. Nie ma silniejszego znaku od wszechświata niż moment, w którym tracisz kontakt z własnymi marzeniami. Jeśli relacja odbiera tobie energię do robienia tego, co kochasz, czas się zatrzymać i zadać sobie pytanie, co tak naprawdę sprawia, że tak się dzieje. W praktyce zen odnalezienie swojej prawdziwej natury wymaga odrzucenia tego, co zbędne. To samo dotyczy relacji. One powinny wspierać twoje pasje, a nie je tłumić. Zacznij na nowo robić rzeczy, które kiedyś sprawiały tobie radość. Odśwież swoje pasje, niezależnie czy jest to rysowanie, spacerowanie czy gotowanie. Mówimy tutaj również o prostych spotkaniach z przyjaciółmi, którzy cię wspierają. Takie działania pomagają przypomnieć tobie to, kim jesteś i co naprawdę jest w twoim odczuciu ważne. Dzięki temu łatwiej zrozumiesz, które relacje są zgodne z twoją drogą, a które prowadzą w przeciwnym kierunku. Numer cztery. Zanurzenie się w naturze jako metoda odzyskania klarowności. Kontakt z naturą to jedna z najbardziej uzdrawiających praktyk, która pozwala uwolnić się od chaosu emocji. Filozofia zen naucza, że przyroda jest naturalnym stanem harmonii, w którym człowiek może odnaleźć swoją równowagę.
Kiedy czujesz, że twoje myśli są zbyt splątane, wybierz się na spacer po lesie, usiądź przy strumieniu albo obserwuj chmury na niebie. Przyroda działa jak lustro, odbija twoje wewnętrzne potrzeby. Możesz spróbować prostego ćwiczenia. Wybierz się do parku, odłóż telefon i skup się na dźwiękach, zapachach i obrazach wokół. Zauważ, jak powoli zmienia się twój nastrój. Numer pięć. Świadome podejmowanie decyzji na podstawie poczucia wolności. Prawdziwa miłość i autentyczne połączenia dają poczucie przestrzeni do rozwoju i bycia sobą. Jeśli masz wrażenie, że dana relacja ogranicza twoją wolność lub każe tobie rezygnować z siebie na rzecz drugiej osoby, jest to znak, że musisz ponownie ocenić jej wartość. Buddyjska mądrość mówi, że nieprzywiązanie się jest kluczem do szczęścia. Nie oznacza to chłodu, ale zdolność do odpuszczania tego, co już przestało tobie służyć. Zadaj sobie pytanie, czy czuję się swobodnie będąc w tej relacji, czy też czuję, że utknąłem? Jeśli relacja bardziej cię unieruchamia niż inspiruje, najwyższa pora coś z tym zrobić. Podjęcie takiej decyzji wymaga odwagi, ale uwolnienie się od tego, co cię krępuje, zawsze otwiera przestrzeń na nowe, lepsze doświadczenia. Wdrażaj małe kroki, które prowadzą do wielkich zmian. Każda z tych strategii może pomóc tobie nawiązać głębszy kontakt z samym sobą i wszechświatem. Pamiętaj, że zmiana nie musi być gwałtowna. Małe kroki również mają ogromną moc. Wszechświat nigdy nie zsyła sygnałów bez powodu. Jest to forma prowadzenia, która pomaga tobie żyć zgodnie z twoją prawdziwą naturą. Zaufaj sobie. Zaufaj swojej intuicji i pamiętaj, masz w sobie wszystkie odpowiedzi, których szukasz. Wszechświat zawsze działa na twoją korzyść. Wystarczy, że nauczysz się słuchać i odpowiadać na jego wezwanie. Podsumowując, życie często stawia nas na skrzyżowaniach, na których podjęcie decyzji nie należy do najłatwiejszych zadań. Wszechświat wysyła nam subtelne sygnały, pomagając znaleźć właściwą drogę, czy to poprzez nasze emocje, ciało, czy otaczające nas wydarzenia. Jeśli z tego filmu miałbyś zapamiętać tylko jedną rzecz, chciałbym, aby to było to. Zawsze słuchaj swojej intuicji i ciała, bo to przez nie wszechświat się z tobą komunikuje. Pamiętaj, że nawet pozornie trudne decyzje prowadzą cię w kierunku spokoju i harmonii, jeśli podejmujesz je w zgodzie ze sobą. Nie bój się podejmować kroków ku zmianie. Oddalanie się od tego, co nie sprzyja twojemu rozwojowi, nigdy nie jest egoizmem. To najwyższy wyraz szacunku do siebie samego i swoich marzeń. Każda z metod, które dzisiaj omówiliśmy, to narzędzie do budowania wewnętrznej harmonii, która stanie się twoim kompasem w podejmowaniu właściwych decyzji. Wszechświat nie pragnie niczego więcej niż twojego szczęścia.
Ale aby w pełni wykorzystać tę wiedzę i pójść jeszcze dalej na swojej drodze ku spokojowi i głębokiej równowadze, potrzebujesz więcej inspiracji. Kliknij więc teraz w miniaturę filmu, która właśnie pojawiła się na środku ekranu, a obejrzysz wideo, z którego poprzez inspirującą buddyjską historię dowiesz się, jak możesz raz na zawsze porzucić swoje zmartwienia i czarne myśli o przyszłości, by zacząć w końcu żyć pełnią życia.